No, <laughs> cześć. Znalazłem, żeby nie powiedzieć, że zdybałem, znalazłem na YouTube taki filmik, gdzie jest nauka gry melodii Ojca Chrzestnego. No to tam takie... Osobiście mi się nie podoba. Poczekajcie, zaraz wezmę gitarę. I nie mówię, że pojadłem wszystkie rozumy, tylko po prostu wydaje mi się, że chyba należy się nie od jakichś tam solówek. Kto tu widzi podobieństwo jakieś do Ojca Chrzestnego? Gdzie? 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 Jakie? Gdzie? Co? Gdzie? Żarty chyba jakieś chyba, ja nie wiem. Tarararara. Demol. To jest demol. Zaraz, jak to zrobić? Czy tu obniżyć, czy tu obniżyć? No nie wiem. <laughs> No nie wiem. Nic nie mogę zrobić, bo tam obniżę, to tu będzie nie widać, a tam... Dobra, to ja będę mówił. Demol. Moi uczniowie wiedzą, jak to grać. Tarararara. Tarada da da da. Amol. Tarararara. Tararara. Da da. Aha, G-dur teraz, G-dur. Ta. I ostatnio uczyliśmy się palcem małym, czy tam serdecznym. Jeszcze raz to powtórzę. Tararara. Tara da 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 da. Tararara. Tara da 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 ra da. G-dur to jest uproszczony dla początkujących gitarzystów. Ta ta ra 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 da ra ra da da ta da da ta ra da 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 ta da. Ja to też tak nie znam tej piosenki, nie, tylko wymyślam. Teraz tu wymyślam. Tarara demol, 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 amol.
Tarada demol, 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 amol, G-dur. Tarara demol, de amol. Tarara demol. Tara, tarara, amol, tarara da da. Taradan dan, tarada demol. I teraz już spróbujmy sobie zagrać. Nie wiem, czy się nie pomylę, bo wiadomo, że... <laughs> Tarida demol, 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 amol. Na demol, demol, G-dur. Tarara amol, tarara demol, amol, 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 tara demol, tarira ra ra, taradanda, tarada. Dobry kompozytor był. A, ale utwór ułożył. Tararara, taradan, dan, darada, tararara, tararara, tarara, tararara, rara. <laughs> Utworek dobry, dobry, trzeba przyznać.